Witam, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym materiale, tym razem poświęconym gali Saturday Night Main Event z dnia 13 lipca 2025 roku. Co wydarzyło się na gali? Już za chwilę to do tego przejdziemy. Jednak zanim zaczniemy, chciałbym, abyście zasubskrybowali kanał oraz wcisnęli dzwoneczek w celu powiadomień do większej ilości moich materiałów, abyście nie przegapili kolejnych filmów. Nie ma na co czekać, zaczynamy. Opener dzisiejszej walki to pojedynek Randy'ego Ortona z Drew McIntyrem. Walka, no powiem wam, taka wypoziomowana, najbardziej tutaj właśnie Randy Orton pokazywał te swoje stare, dobre sztuczki, był taki bardziej trochę brutalny względem Drew McIntyre'a. Oczywiście nie zapominajmy, że przy ringu po stronie McIntyre'a był Logan Paul, a po stronie Randy'ego Ortona nasz słynny muzyk Jelly Roll, którego mieliśmy okazję poznać na ostatnim SmackDown. Jeżeli nie oglądaliście ostatniego SmackDown, tutaj macie raport u góry, za chwilę się pojawi, możecie przeskoczyć wtedy sobie do odcinka i obejrzeć sobie raport ze SmackDown. Walka wyrównana, no właśnie Randy Orton pod koniec walki tutaj nie, Drew McIntyre został zagadany przez naszego muzyka, co doprowadziło do tego, że Randy Orton wykonał RKO dla Drew McIntyre'a i odliczył go do trzech. Walkę wygrał Randy, aczkolwiek powiem szczerze, po walce jeszcze Logan Paul chciał zaistnieć i tam zaatakował Randy'ego Ortona i nasz muzyk po raz kolejny zainterweniował, wyrzucając Logana Paula z ringu, jednak otrzymał wtedy w momencie Claymore od Drew McIntyre'a, co przypuszczam, że doprowadzę do tego, bo już jest potwierdzenie, latają w sieci, że na SummerSlam dostaniemy walkę właśnie Randy'ego Ortona i właśnie Jaya Rolla, czyli tego muzyka kontra Drew McIntyre oraz Logan Paul. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że do takiej walki nie dojdzie, choć już skoro latają zdjęcia, to na pewno ta walka będzie. Kolejny pojedynek, proszę Państwa, to pojedynek Solo Sikoa kontra Jimmy Uso o tytuł Stanów Zjednoczonych. Tak jak mówiłem w moich sądach i w typowaniu, doskonale wiedziałem, że Jimmy Uso nie dostanie szansy na title shota, poza tym po drugim punkcie wiadomo, że właśnie skoro Solo ostatnio wygrał dopiero ten tytuł, więc z jakiej paki miałby go już tracić, ale mówiłem, że Jimmy jest najbardziej pomijany, ale dopiero potem po odcinku tak do mnie dotarło, że to właśnie dlatego Jimmy zapewne jest pomijany, to tak już między nami, ponieważ to właśnie Jimmy miał zawsze największe problemy w WWE, właśnie jeździł pod wpływem alkoholu, tam policja go parę razy zwerbowała i tak dalej, więc przypuszczam, że to jest kara po prostu za to, co odwalał w poprzednich czasach, bo to nie był Jey, tylko to właśnie Jimmy zawsze był zatrzymywany przez policję i przypuszczam, że to jest właśnie kara od WWE. Wracając do pojedynku. Tutaj po dłuższym starciu, no oczywiście wiadomo, interwencja całego Bloodline i tak dalej. Właściwie ta stajnia to się jakoś inaczej nazywa, bo oni nie są jakiś Bloodline, tylko MFT czy coś takiego, nie wiem, co to ma być, ale niech im tam będzie. Po interwencji oczywiście przegrywa Jimmy i Uso, Solo Sikoa wykorzystuje sytuację, odlicza swojego brata i broni tytułu Stanów Zjednoczonych. Po walce oczywiście, ja będę nazywał to Bloodline 3-0, atakuje oczywiście Jimmy'ego Uso i na pomoc wlatuje nie kto inny jak powracający Jacob Fatu. Jacob Fatu tutaj sobie troszeczkę poradził, wyeliminował jedne Wyeliminował tych mniejszych, że tak powiem, zawodników Bloodline. Ja nie będę ich wymieniał, bo ja zawsze ich mylę, Talatonga, Talatomba i tak dalej. Mało to ważne, więc wyeliminował tych dwóch mniejszych, a olbrzym zaatakował właśnie Jacoba Fatu, co doprowadziło, że właśnie Jacob oberwał, ale pod wpływem nerwu tego dużego olbrzyma naciągnął linę i olbrzym wyleciał za liny, co doprowadziło do tego, że Jacob wykonał później Suicide Dive prosto na olbrzyma i na Solo. I tym akcentem kończymy właśnie ten pojedynek. No i przechodzimy, proszę Państwa, do trzeciej walki, która miała bardzo kontrowersyjny wpływ, mianowicie LA Knight kontra Seth freaking Rollins. Walka trwała może, nie wiem, z 8-9 minut, po czym nabawił się Seth Rollins kontuzji i jest to prawdopodobnie kontuzja, którą posiadał już w przeszłości, czyli tam problem z tym kolanem. Coś mu chyba znowu strzeliło w kolanie, co doprowadziło do tego, że no cóż, nie mógł wyjść już o własnych siłach z ringu, czyli coś jest nie tak i teraz jest masa pytań, co dalej, co z walizką Money in the Bank, co ze storyline'ami, co z tym wszystkim. SummerSlam zbliża się wielkimi krokami, a Seth freaking Rollins jest kontuzjowany. No i teraz mamy problem i zagwozdkę jednocześnie. Ja przypuszczam, że pewnie ta stajnia się teraz rozpadnie, albo po prostu widzę jeszcze jeden wątek, jeden jedyny wątek, że Becky Lynch przejmie stery po mężu. Ona będzie teraz przejmie stery po mężu i będzie po prostu u boku Brona Breakkera oraz Bronsona Reeda, także Paula Heymana. Widzę to w ten sposób, że pewnie ona będzie teraz tam szarżowała jako mistrzyni interkontynentalna i będzie miała właśnie tych dwóch panów u boku, będzie wplątana właśnie w te całe storyliny, dopóki Rollins nie wróci. Tak obstawiam. Zresztą to zależy, kiedy Rollins wróci. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja teraz i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No, nie wiem, czy walizkę będą wakować, czy jednak właśnie zrobią tak, jak przed chwilą powiedziałem i Becky Lynch będzie jako żona rządziła, że tak powiem, tą stajnią, ale no, nie widzę tego w większym stopniu, ale to była taka moja luźna sugestia. Jest o czym myśleć, dużo pytań, mało właściwie, dużo pytań, a mało odpowiedzi. Poznamy je zapewne po Evolution albo na pewno na Raw, więc zobaczymy, co się wydarzy. Może się okazać, że to nie jest jakaś poważna kontuzja, aczkolwiek myślę, że skoro nie mógł wyjść o własnych siłach, że będzie to jakaś poważniejsza kontuzja. Generalnie walkę wygrał LA Knight, oczywiście mówiąc jeszcze wcześniej, ponieważ no szybko go tam odliczył i Rollins padł na matę i co nie mógł później wstać, to już właśnie kontuzja tego kolana. No i proszę Państwa, co? Main event. Main event dzisiejszego Saturday Night Main Event, jakby się to nie złożyło, pojedynek Goldberg kontra Gunther o tytuł World Heavyweight Championship. Ostatnia walka Goldberga. Ostatnia walka Goldberga, koniec kariery. Gunther też na szali tutaj mistrzostwo właśnie World Heavyweight Championship. Jak to wszystko się skończyło? Ano skończyło się to, powiem wam szczerze, trochę Gunther widać, że całą walkę tak kozaczył, dominował. Uszkodził nawet dla Goldberga ten cały ochraniacz na nogę. Tam troszkę dominacja była pokazana no, w wysokim stopniu. Goldberg zapodał speara, bo tam Gunther jeszcze zaatakował syna Goldberga, tam dał mu liścia, ten młody wskoczył do ringu, no ale ochrona go wyrzuciła i Gunther, wracając do ringu, otrzymał speara, jednak to nic nie dało, ponieważ później przekręcił to w Sleeper hold i Goldberg poszedł spać. Zakończenie walki, no Goldberg usnął, jednak nie odkopał, co czyni go jednak dalej Terminatorem. No i zakończenie, no właśnie tak się skończyła cała gala. No Saturday Night Main Event, no był show pełnym emocji, no dużo rozdziałów typu właśnie walka Ortona właśnie z McIntyrem, dająca nam pojedynek już na SummerSlam, Solo Sikoa dalej mistrzem, no i Goldberg, no takie, ja tam daję takie 5 na 10, nawet nie wiem czy 5, nawet 4,5 na 10, o tak może się umówmy. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej gali, czy Goldberg powinien tak kończyć karierę, czy jednak powinien ją zakończyć z hukiem, czy jednak zostanie on tak jakoś ładnie pożegnany, tak jak na Hall of Famera by przystało. Jednak, no, nie wiem, napisz w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz, jak ci się podobała ta gala, bo to dla mnie to jest taki, powiem wam szczerze, sporadyczny epizod w ogóle, nawet zauważyłem, że nie wiem, nie ma tego na Netflixie, nie mogłem tego znaleźć, ja to znalazłem na jakichś innych stronach, sobie obejrzałem tą galę, jednak no, powiem wam szczerze, fajerwerków nie było. Evolution ja nie nagrywam, nawet nie robię typera, bo mnie to kompletnie nie interesuje, ta gala będzie jeszcze gorsza niż Saturday Night Main Event, więc na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam jeszcze za wczorajszy live, ponieważ było mi bardzo miło z wami posiedzieć, pograć, posłuchać, porozmawiać. Być może dziś jeszcze live'ika odpalę gdzieś w 16, 17, zobaczymy, może na chwilkę wpadnę, pogadamy sobie jeszcze o emocjach, może jakieś ciekawostki jeszcze będą o Rollinsie, nie wiem, czy pograć w Elite Wrestling jeszcze, czy może zobaczymy. Ale na chwilę obecną dziękuję wam bardzo serdecznie za ten materiał i do zobaczenia w kolejnych filmach już niebawem. Także trzymajcie się ciepło, na razie.